Przedstawienie działania broni w grach zawsze będzie pewnym uproszczeniem, bo to, co w strzelankach sprowadza się nieraz tylko do wymierzenia i naciśnięcia przycisku, w rzeczywistości jest czynnością mocno fizyczną, wymagającą odpowiedniego złożenia się i pracy całym ciałem. Ale gry mają rację w jednym, broń palna jest łatwiejsza w użyciu niż taki łuk czy miecz. Średniowieczna Anglia miała opracowany cały system, który miał ostatecznie produkować ludzi zdolnych do zostania łucznikami na polu bitwy. A już szkolenie rycerza rozpoczynało się od wieku nastoletniego, gdy zostawał paziem i praktycznie nigdy się nie kończyło. Rycerz musiał nauczyć się walczyć w pancerzu różnymi rodzajami broni, opanować walkę pieszo, jak i konno. Sam udział w turniejach był niebezpiecznym przedsięwzięciem, ale koniecznym dla utrzymania formy w czasach pokoju. Niejeden rycerz stracił zdrowie lub życie w trakcie takich niewinnych grupowych walk lub charakterystycznych potyczek na koniach. Jeszcze w XVI wieku zdarzały się takie wypadki jak ten francuskiego króla Henryka II, który zginął od ran poniesionych w potyczce, od drzazgi z rozbitej kopii, która wbiła mu się w oko. I od takiego niefartu do piachu poszedł jednocześnie król Francji i lata wyszkolenia w rycerskim fachu. 400 lat później Niemcy wprowadzili projekt intensywnych szkoleń, które miały zamienić cywila w żołnierza w zaledwie 16 tygodni i taki żołnierz ze swoim karabinem rozłożyłby rycerza jednym strzałem. Rycerz mógłby ostatnim tchem krzyknąć, że zabił go noob z broni, która nie wymaga żadnego skilla. A więc cały wysiłek militarny zmierza do tego, aby broń zabijała jak najłatwiej, a najsłabszym elementem tej całej morderczej układanki jest człowiek. Co się jednak dzieje w grach, gdy broń jest potężna, ale nie wymaga skilla? Przyjrzyjmy się 6 takim przypadkom. Czego powinniśmy unikać w strzelankach? Przeładowywania w momencie, gdy nie jest to potrzebne, albo w 100% bezpieczne. Pojemne magazynki w broni palnej są koniecznym ułatwieniem, bo pozwalają na oddanie większej ilości strzałów bez konieczności przeładowania. Wprowadzenie broni powtarzalnej było ogromnym skokiem w rozwoju broni palnej. Przecież jeszcze w czasach wojen napoleońskich dobrze wyszkolony żołnierz strzelał 2-3 razy na minutę. Gdy połączymy spory magazynek z szybkostrzelnością, tak dostajemy zasadniczo broń nieco idiotoodporną, pozwalającą na bieżąco na szybkie korekty w mierzeniu do celu i w razie czego pozwalającą na zasypanie wroga gradem pocisków, szczególnie w grach, gdzie gramy z domyślnie wyłączonym Friendly Fire. W swoim czasie był to spory problem serii Call of Duty, bo choć gra oferowała potężny arsenał broni, tak tradycyjnie małe mapy zmuszały do korzystania jedynie z pewnych opcji, a więc w Modern Warfare 3 prym wiodły wszelkiego rodzaju pistolety maszynowe, szybkostrzelne, pozwalające strzelać w biegu i z biodra. Najbardziej niesłynnym przykładem pozostał tutaj MP7, łączący siłę niemal karabinu szturmowego i mobilności PM-ki.
Jedynym ograniczeniem przy nim był dość wysoki próg wejścia, bo odblokowywał się dopiero pod sam koniec kariery. Ale mniejsza o to, bo i inne pistolety maszynowe radziły sobie wyśmienicie. I dopiero Black Opsy 4 nieco zmieniły podejście, może nie w trybach multi, ale przynajmniej w Blackoutie PM-ki straciły na znaczeniu, bo i wzrósł średni dystans przy prowadzeniu ognia. Nic dziwnego też, że dziś zwykły żołnierz w ręce otrzymuje karabin szturmowy, uniwersalny, mocny, łatwy w użyciu, celny, ale i o dużej sile ognia, więc czego tu nie lubić. Bardziej specjalistyczne narzędzia, takie jak karabin wyborowy czy karabin snajperski, wymagają już znacznie większego skilla, ba nawet karabin maszynowy to nie prosta zabawka, której użycie sprowadza się do prucia w lewo i prawo długimi seriami. Strzelby są bronią mocno sytuacyjną. Kojarzymy najbardziej wersję z tak zwaną pompką, czyli z systemem przeładowania pump action. Takie strzelby w grach jak 870 z Battlefieldów zadaje ogromne obrażenia, ale na małym dystansie i po każdym strzale następuje wyraźna przerwa potrzebna na wpompowanie kolejnego naboju do komory. Ta przerwa jest potencjalnie śmiertelna dla użytkownika, więc żołnierz ze strzelbą powinien mierzyć w one hit kill. Jest to jakiś skill. Ale oczywiście są też inne strzelby. Automatyczne i strzelające wybuchową amunicją. Oto USAS 12 z Battlefielda 3 z amunicją wybuchową właśnie. Celujesz z biodra, strzelasz, siekasz, ranisz, zabijasz. Bardzo dużo zabijasz. Strzelba była istną zmorą w pierwszych miesiącach działania BFA 3, szczególnie na ciasnych mapach takich jak Metro, choć w sumie przy wielu graczach mnóstwo rodzajów broni było tam frustrujących jak cholera, ale żadna z nich nie doczekała się swoich memów. No i był jeszcze specjalny odcinek Battlefield Friends. Tak, to była broń, która potrafiła zamienić dzień w noc, szczególnie dla graczy po drugiej stronie lufy. Dead Cells. Trudna gra, którą udało mi się przejść za pierwszym razem, mocno cheezując, bo po co narażać się na obrażenia, gdy możemy zostawić pułapki na przeciwników. A jest ich tutaj co niemiara. Jedne wystrzeliwują pociski, inne plują ogniem, kolejne miażdżą wrogów, podcinają im ścięgna. Wystarczy zrzucić na ziemię i wszystko dzieje się samo. Skupiamy się już tylko na unikach, a wróg umiera w męczarniach. Lamer. Wieżyczki są od lat solą w oku graczy w multiplayerze. Do Call of Duty trafiły po raz pierwszy w Modern Warfare 2 i zostały już serio na zawsze. Działały one zazwyczaj bardzo podobnie, były jedną z nagród za utrzymanie serii zabójstw czy serii punktowej i po rozstawieniu automatycznie namierzały cele przed sobą. A więc rozstawienie ich wymagało jakiegoś skilla, szczególnie że wystarczyło jedno uderzenie z bliska, aby przewrócić i tym samym wyeliminować wieżyczkę. Ale jeśli przy rozstawieniu trzeba było wziąć pod uwagę właściwości terenu, tak później już wieżyczka działała sama. Irytowało to jak cholera.
Podobnie w Darwin Project wieżyczka wkurzała na całego. W grach typu Battle Royale jesteśmy nastawieni na to, że wygramy dzięki uważności, taktyce, orientacji i spostrzegawczości. Wieżyczka w Darwin Project nie tylko rozstawiała się błyskawicznie, ale do tego namierzała bliskich przeciwników, więc mogła stanowić środek ostrzegawczy. Jednym słowem, wieżyczka wyręczała gracza. Dlaczego tak naprawdę Sekiro odbierane jest jako gra trudna, wręcz trudniejsza niż Dark Souls? Czy to wymóg perfekcyjnego timingu, a może brak opcji na podbijanie statystyk? Wszystko po trochu, ale głównym kłopotem przy Sekiro jest to, że niemal każdego bossa musimy pokonać w pełni samodzielnie. Dark Soulsy oferowały dość unikatowe mechaniki sieciowe, w tym przyzywanie duchów innych graczy, a tych zawsze było mnóstwo chętnych do pomocy. Summony były swoistą drogą na skróty, z której, przyznam, sam korzystałem nieraz. Jedyną rzeczą, której należało więc pilnować, to nie dać się przypadkiem zabić, gdy lepszy gracz załatwia sprawę za ciebie. Ale tu warto pamiętać, że opcja wezwania innych graczy, a także NPC-ów dostępna była tylko dla ludzi, to znaczy dla bohaterów, którym udało się odzyskać człowieczeństwo. Żeby przywrócić człowieczeństwo, musieliśmy używać rzadkich przedmiotów, w części trzeciej pod nazwą żaru. W świecie gry znajdowała się ich skończona ilość, ale wypadały z nielicznych przeciwników oraz dostawaliśmy je w nagrodę za pomoc innym graczom. A więc tak zamykała się prosta ekonomia żaru i człowieczeństwa w świecie gry. Pomagaliśmy innym, aby bez przeszkód móc też korzystać z pomocy. Ale bazowanie na summonach ma swoje wady, bo pozbawieni tej podpory dzisiaj zbieramy bęcki w Sekiro i nic na to nie możemy poradzić. Co jest lepsze od rakietnicy? Rakietnica, którą nie możesz się przez przypadek zabić. Wyrzutnie w strzelankach, takie jak RPG, zawsze miały w sobie coś z broni obosiecznej, w domyśle potężna i będąca w stanie zabić cel nie tylko przy trafieniu bezpośrednim. Obrażenia obszarowe to w sumie także szansa na zabicie kilku celów jednym strzałem. Ale rzecz jasna, wyrzutnia to także niebezpieczeństwo, że strzelec zrani albo zabije samego siebie. Ale co jeśli dostaniemy w ręce moc wyrzutni, ale bez przykrych konsekwencji? Z tą konwencją ubersilnej broni bawił się już protoplasta gatunku Doom z 1993 roku. BFG miał być orężem, z którego korzystanie jest czystą przyjemnością, a więc wchodzimy do pomieszczenia pełnego potworów, naciskamy spust, ocieramy się z bebechów naszych wrogów, wychodzimy z pomieszczenia. BFG strzelał ogromną zieloną kulą plazmy, która sama w sobie zadawała nie lada obrażenia, ale co mechanicznie nawet ciekawsze, do tego dochodziły losowo liczone obrażenia rozdawane między wrogów przed postacią gracza w promieniu 45 stopni. Bez kodów BFG nie był jednak giwerą łatwą do zdobycia.
I tak nie było jej na przykład w etapach z wersji shareware, czyli z pierwszego epizodu. Oficjalnie BFG trafiał w nasze łapska znacznie, znacznie później. BFG stał się tradycją serii Doom. W najnowszej odsłonie z 2016 roku BFG działa podobnie jak w 1993 roku. Kula plazmy to jedno, ale do tego dochodzą obrażenia wokół lecącej kuli. Oczywiście w wypadku tak potężnej broni dochodzi pewien aspekt skilla, czyli decyzja, kiedy użyć i takie wypozycjonowanie względem potworów, aby zmaksymalizować efekt. Na sam koniec zostawiliśmy broń, która dosłownie wymaga zero umiejętności, przynajmniej po tym, co pokazuje ostatnia misja w kampanii single player. W Titanfallu 2 całą grę pokonujemy przeszkody militarne, korzystając z różnorodnego arsenału. Okazuje się jednak, że najmocniejsza giwera jest z nami od samego początku. Smart Pistol otrzymujemy niejako na złomie swojego tytana pod sam koniec rozgrywki, dosłownie w ostatniej misji. Wyciągając z truchła towarzysza Circuit, czyli zestaw survivalowy, stajemy się posiadaczami pistoletu, który sam namierza przeciwników. Ot wrogowie wbiegają nam w pole widzenia, więc naciskamy spust, a pistolet robi wszystko za nas. Czyli jest to broń z automatycznie wbudowanym aimbotem i aż dziw, że zakopano tę broń tak głęboko, zachowano ją na czarną godzinę, do której mogłoby nie dojść, gdyby bohater miał ten pistolet od samego początku. To, co jest dziwnym, fabularnym motywem, trochę głupkowato zamykającym dobrą kampanię single player, w multi stało się jedną z najbardziej znienawidzonych broni, ale szczególnie w Titanfallu 1. Smart Pistol jest obecny w trybach sieciowych w obu częściach. W multi dwójki jednak funkcja automatycznego namierzania pozostaje bez zmian, choć twórcy rzecz jasna starali się nieco znerfować założenie mądrego pistoletu. Gdy w części pierwszej Smart Pistol był elementem ekwipunku, w dwójce stał się power-upem z limitowanym zapasem amunicji. Do tego wróg jest już informowany o procesie namierzania, co niby pozwala na prowadzenie manewrów unikających. Co nie zmienia faktu, że śmierć od takiego namierzenia nie jest jakoś szczególnie zaszczytna. Dobra, a czy jesteśmy w stanie odwrócić tę sytuację i przyjrzeć się broniom, które wymagały mocnego skilla? O tym następnym razem.